18 anos
Która od 15, od 18 lat była pochylona,
com a cabeça para baixo,
z pochyloną głową, bez patrzenia na światło.
sem ver a luz. Não acreditava mais em nada e ninguém.
Ona nie wierzyła w nic i w nikogo.
Este Deus que dizem os outros é falso.
Inni mówią, ten Bóg jest fałszywy.
Este Jesus que fala que fa milagre não é verdade.
Ten Jezus, o którym się mówi, że czyni cuda, jest nieprawdą.
Eu sou 15 anos assim.
Ja jestem taka od 15 lat.
Quero vida.
Chcę żyć.
Em vez me sinto morta.
Natomiast czuję się martwa.
Então Jesus olha para ele.
Więc Jezus patrzy na nią i mówi: przyjdź,
E Jesus diz: vem, vem.
przyjdź.
Esta menina entende que Jesus está falando para ela.
Ta dziewczyna rozumie, że Jezus mówi do niej,
Mas ela sabe que se por acaso ela entra onde estão os homens, poderia ser apedrejada.
ale zdaje sobie sprawę z tego, że jeśli wejdzie dalej w miejsce, gdzie są mężczyźni, może za to zostać ukamienowana.
Aqueles homens amigos que não, na verdade não são amigos.
Ci mężczyźni, przyjaciele, którzy tak naprawdę nie są przyjaciółmi.
Ela sabe que não pode se aproximar da palavra de Deus.
Ona wie, że nie może zbliżyć się do Słowa Bożego,
Porque os sacerdotes da sinagoga dizem que nem podem olhar a palavra de Deus.
bo kapłani w synagodze mówią, że nawet nie można spojrzeć na Słowo Boże.
E Jesus pede para ela ir.
A Jezus prosi ją, żeby weszła.
Não sabe o que fazer ela.
I nie wie, co ma zrobić.
Que faço?
Co zrobić?
Vou ou não vou?
Mam pójść czy nie?
Mas tantas vezes eu fui enganada.
Tyle razy zostałam oszukana.
Tantas vezes eu acreditei em algumas pessoas.
Tyle razy uwierzyłam niektórym ludziom,
E depois foi apedrejada.
a później byłam ukamienowana.
O que faço?
Co mam zrobić?
Vou ou não vou?
Pójdę czy nie?
Mas ela decide.
Ale ona decyduje się.
Ela decide.
Ona się decyduje.
Eu vou até Jesus.
Pójdę do Jezusa.
Jesus está falando para vocês.
Jezus mówi do was.
Quer uma vida feita somente de iPhone?
Czy chcecie życia jedynie z iPhone'em?
Uma vida somente feita de Facebook?
Życie jedynie polegające na byciu na Facebooku?
Querem somente ter amigos que não dizem nada, que são superficiais?
Chcecie przyjaciół, którzy nic nie mówią, którzy są tylko powierzchownymi przyjaciółmi?
Ou você poderia fazer uma escolha mais profunda?
Czy może chcesz głębszej decyzji?
Confiar mais
Ufać bardziej
em
Jezusowi.
Ela decide.
Ona decyduje się.
Eu vou.
Pójdę.
Também se sou apedrejada.
Nawet jeśli miałabym być ukamienowana, idę.
Eu vou. E lentamente faço os primeiros passos.
I powoli stawia pierwsze kroki.
Permanece inclinada, querida.
Kochana, bądź dalej pochylona, pochylona i podejdź tutaj.
Inclinada. Vem até mim. Devagarzinho.
Powoli, powoli,
Devagarzinho. Lentamente.
powoli.
Decidiu
Zdecydowała się,
vir até Jesus.
by przyjść do Jezusa.
Aspetta, fica inclinada, fica.
Pochyl się jeszcze na chwilkę.
E ela, a certo ponto, é interessante,
I to ciekawe, bo w pewnym momencie
porque Jesus faz sempre alguma coisa.
Jezus zawsze coś robi.
Em vez, esta vez é diferente.
Natomiast tym razem jest inaczej.
Porque Jesus vê a coragem desta menina,
Bo Jezus widzi odwagę tej dziewczyny,
que quer enfrentar todos aqueles que levam para a perdição.
która chce zmierzyć się ze wszystkimi, którzy prowadzą do pogubienia.
Jesus vê que ela não acredita todas aquelas vozes lá dos mass mídias, do internet, do YouTube.
On widzi, że ona nie wierzy w te głosy z internetu, z YouTube'a.
Ela quer entrar mais na profundidade da vida.
Ona chce wejść w głębie życia.
Ela quer descobrir mais.
Ona chce odkryć więcej.
Porque todas estas coisas me fazem feliz uma vez, mas depois passam.
Ponieważ to wszystko wokół czyni mnie szczęśliwą na chwilę, ale później to przemija.
Em vez ela quer a felicidade verdadeira.
Natomiast ona chce prawdziwego szczęścia.
Eu me imagino cada um de vocês.
Wyobraźcie sobie każdego z was.
Estão cansados de escutar um monte de bobeiras.
Jesteście zmęczeni słuchaniem mnóstwa głupot.
Eu quero a verdade.
Ja chcę prawdy.
Eu quero a vida verdadeira.
Ja chcę prawdziwego życia.
Então, Jesus não faz nada.
Więc Jezus nie robi nic.
Um primeiro momento,
To pierwszy moment.
ele olha para ela inclinada
On patrzy na nią pochyloną
e sem no começo tocar ela, diz:
i bez dotykania jej mówi:
pequenina, fecha os olhos.
zamknij oczy.
Jesus olha para ela.
Jezus patrzy na nią
No começo não toca ela.
i na początku jej nie dotyka, a tylko mówi:
Diz somente: levanta-te,
podnieś się, spójrz w górę, nie bój się.
olha no alto, não tenha medo, fecha os olhos,
Teraz jeszcze miej zamknięte oczy.
levanta-te,
Podnieś się,
fecha os olhinhos.
zamknij oczy.
Então Jesus
Więc Jezus
coloca a mão na cabeça dela.
umieszcza rękę na jej głowie.
E ela sente o amor de Jesus.
Ona czuje miłość Jezusa.
Neste momento, a pequenina, eu peço para ela de não se levantar,
W tym momencie proszę ją, żeby nie wstawała jeszcze,
porque o Espírito Santo tocou ela neste instante.
bo Duch Święty dotknął ją teraz w tym momencie.
Está tocando ela.
Dotyka ją.
Jesus está mostrando para ela muitas coisas da vida do passado.
Jezus pokazuje jej wiele rzeczy z przeszłości.
Jesus está pedindo para ela neste momento de perdoar o pai,
I Jezus prosi ją teraz, żeby wybaczyła swojemu tacie, żeby wybaczyła swoim przyjaciołom.
de perdoar os amigos. É ela que pode dizer eu quero.
To ona, która może powiedzieć chcę.
Está acontecendo graças sobre graças por esta pequenina.
Teraz dzieje się łaska za łaską dla tej dziewczyny.
Eu te pediria, querida, não tenha pressa.
Proszę Cię, żebyś się nie spieszyła, ale była z Jezusem.
Está com Jesus. Não se preocupe de mim,
Nie przejmuj się mną i tym, co mówię.
daquilo que eu estou falando, de todas as pessoas que estão ao redor de você.
I nie przejmuj się osobami, które są wokół Ciebie.
Permaneça com Jesus.
Bądź razem z Jezusem.
Tranquila.
Spokojnie.
Jesus está mostrando para você a beleza da luz nova.
Jezus pokazuje Ci piękno nowego życia.
Jesus falou para você, olha no alto.
Jezus powiedział Ci, spójrz w górę.
E você está vendo
Co widzisz?
a luz da vida.
Zobacz, spójrz na to światło życia,
Está vendo que vale a pena viver.
że warto żyć.
Vale a pena dar a vida.
Warto jest dać życie.
Vale a pena acreditar no amor verdadeiro.
Warto uwierzyć w prawdziwą miłość.
E se também eu muitas vezes não fui amada,
I jeśli ja wielokrotnie nie byłam kochana, nie byłem kochany,
Jesus está dizendo para ela,
to Jezus mówi do niej:
também eu, como você, não fui amado.
ja też, tak jak ty, nie byłem kochany.
Me colocaram na cruz.
Umieszczono mnie na krzyżu.
Os amigos me abandonaram.
Moi przyjaciele mnie porzucili.
Como tantos te abandonaram.
Tak jak porzuciło cię wielu ludzi.
Mas eu falei para o Pai do céu.
Ale powiedziałem do Ojca Niebieskiego,
Porque, querida, você, eu sei, está vendo agora uma luz maravilhosa.
bo teraz ty widzisz przepiękne światło.
É uma luz que é o Pai do céu.
To światło, które przedstawia Boga Ojca.
É o Pai que está olhando para você.
To Bóg Ojciec, który patrzy teraz na ciebie.
E quer que você mesmo dentro do Coração possa dizer
I chcę, żebyś w swoim sercu mogła powiedzieć
as mesmas palavras
te same słowa,
que Jesus falou lá no alto da cruz.
które Jezus powiedział z wysokości krzyża.
Pai, perdoa, porque não sabem o que fazem.
Ojcze, wybacz, bo nie wiedzą, co czynią.
É aquilo que agora você tem o poder de dizer.
I teraz te słowa możesz powiedzieć.
Agora, querida, você tem o poder de perdoar todos.
Kochana, teraz możesz wybaczyć wszystkim,
Porque você está sentindo o amor de Jesus.
bo czujesz miłość Jezusa.
Você está sentindo que Jesus foi te dando a luz.
Czujesz, że Jezus daje ci światło.
Você está sentindo uma paz profunda
Czujesz głęboki pokój
no teu coração.
w twoim sercu.
Então, querida, pede a Jesus.
Więc, kochana, proś Jezusa.
Jesus, eu abro meu coração.
Jezusie, ja otwieram moje serce.
Eu não quero fechar nada do meu coração.
Ja nie chcę zamykać nic w moim sercu.
Eu quero que você entre no profundo, mais profundo do meu ser.
Ja chcę, żebyś wszedł do najgłębszego miejsca mojego jestestwa.
Porque você agora pode e quer me curar.
Bo teraz Ty, Panie, możesz i chcesz mnie uzdrowić.
Sim, querida, aproveita.
Tak. Kochana, wykorzystaj ten moment.
Aproveita também todos vocês agora.
Wykorzystajcie ten moment tutaj wy wszyscy.
Depois do momento de intervalo, viveremos este momento juntos.
Po przerwie przeżyjemy taki moment wspólnie.
Mas aproveita.
Wykorzystaj go.
Agora.
Teraz.
Jesus quer tocar o teu coração.
Jezus chce dotknąć Twojego serca.
Sim.
Tak.
Deixa que sempre mais, querida, Jesus entre desde o ventre materno.
Pozwól, by Jezus wchodził coraz głębiej w całą Twoją historię, od momentu, kiedy byłaś w łonie Twojej mamy.